W tym samym lumpeksie, który jest niedaleko mojego domu, o dziwo, za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć znalazłam też mojej ulubionej firmy, proszę bardzo, tu macie metkę i to jest, słuchajcie, yy, siedemdziesiąt procent bawełny i trzydzieści procent jedwabiu. To jak się dotyka, to ja już od razu wiedziałam, że to jest z jedwabiem, to się czuje po prostu. To jest koszula bardzo fajna, ją można na dole zawiązać, bo ma takie specjalne tutaj dłuższe przody. Na guziki, taki klasyk, granatowa, fajna, czy na kostium, czy właśnie teraz to jest taka idealna pogoda, bo powiem Wam, że ja zawsze jestem takim dużym zmarzluchem i mimo tego, że są upały już teraz, to jak jest klimatyzacja, co widać właśnie w domu, noszę sobie bluzę i wiecie, powiecie, może sobie obniżyć klimę, nie? Ale właśnie jak obniżę klimę, to jest mi za gorąco, więc jak jesteśmy na przykład na dworzu, czy na przykład po plaży, to fajnie sobie założyć taką koszulę, bo bardzo jest taka miła do ciała i troszeczkę jednak, no może wiecie, ona nas nie grzeje, nie wiadomo jak, ale tak fajnie daje nam taki komfort w takiej klimatyzacji.